Uroczyście z udziałem gości honorowych rozpoczął się powiatowy przegląd dorobku artystycznego dzieci niepełnosprawnych w Zambrowie. Głównym organizatorem kolejnej siódmej edycji przeglądu było Stowarzyszenie Szansa w Zambrowie.
Z ogromną radością dziś obchodzimy święto nasze organizowane po raz siódmy, siódmy przegląd dorobku artystycznego dzieci i młodzieży niepełnosprawnej z powiatu zambrowskiego, obchodzony w ramach 10. Podlaskich Dni Rodziny. Tegorocznym hasłem obchodów Święta Dni Rodziny jest Kochaj i dawaj przykład. Bardzo cieszymy się, że możemy zorganizować to w Centrum Kultury w jakże wspaniałych warunkach. W tym roku wyjątkowo jest dużo zespołów, bo aż 10 grup integracyjnych. Jest to dorobek tych dzieci, tych grup integracyjnych, ich opiekunów i rodziców. Tu w tym momencie pragnę serdecznie podziękować rodzicom, opiekunom, dyrektorom poszczególnych placówek, że stwarzają taką atmosferę pracy, że dzieci niepełnosprawne czują się jak pełnosprawne.
Przegląd został zorganizowany pod honorowym patronatem posła Lecha Kołakowskiego.
Powiatowy przegląd dorobku artystycznego dzieci i młodzieży miasta Zambrów, jak również powiatu zambrowskiego jest bardzo ważną uroczystością tu w mieście, w Zambrowie, w powiecie. To tu te dzieci mogą pięknie zarecytować wiersz, zaśpiewać piosenkę. Jak również chcę powiedzieć, bardzo cenię, bardzo wysoko poziom artystyczny przygotowania wszystkich dzieci i młodzieży. Jest to bardzo piękne, że dzieci chociaż z lekką ułomnością, niesprawności, ale tak pięknie potrafią zatańczyć, zaśpiewać. To jest bardzo takie miłe. Cieszę się, że na dzisiejszą uroczystość w Zambrowie przyszła cała sala ludzi i bardzo cieszy się i podziwia występy artystyczne dzieci i młodzieży zambrowskiej.
W przeglądzie wystąpiły grupy teatralne i zespoły artystyczne działające w placówkach opiekuńczo-terapeutycznych.
Za górami, za lasami,
Tam skąd właśnie przybywamy,
tam gdzie śpi królewna Śnieżka,
siedmiu krasnoludków mieszka.
Jest wśród nas śpioch i mądrala,
Jest radości co niemiara.
Lecz najbardziej ze wszystkich rzeczy
Uwielbiamy bawić dzieci.
Możecie śmiać się, jeśli chcecie, lecz to szczera prawda przecież. Bo my jesteśmy krasnoludki, małe wędrowne, leśne ludki. Mamy czapeczki kolorowe i buty też siedmiomilowe. Bo my jesteśmy dzielne skrzaty, Lubimy tańczyć, zrywać kwiaty. Dziś wszystkim dzieciom się kłaniamy, do zabawy zapraszamy.
Przed publicznością, licznie zgromadzoną w sali Zambrowskiego Ośrodka Kultury, wystąpili także uczniowie z klas integracyjnych działających w szkołach podstawowych.
Wędrówka, drówka, rówka, ówka, wka, ka, a, bo o niej właśnie jest piosenka ta, ta, ta. Gdy tylko słońce błyśnie, gdy ustanie deszcz, wszyscy zaśpiewacie też. Wędrówka, drówka, rówka, ówka, wka, ka, a, bo o niej właśnie jest piosenka ta, ta, ta. Gdy tylko słońce błyśnie, gdy ustanie deszcz, wszyscy zaśpiewacie też. Wyruszamy z domu rano, rano, zanim jeszcze inni wstaną, wstaną. Odpoczniemy sobie potem, tak, na zielonej łące wśród stokrotek. Stokrotka, krotka, rodka, otka, tka, ka, a, bo o niej właśnie jest piosenka ta, ta, ta. Gdy tylko słońce błyśnie, gdy ustanie deszcz, wszyscy zaśpiewacie też. Stokrotka, krotka, rodka, otka, tka, ka, a, bo o niej właśnie jest piosenka ta, ta, ta. Gdy tylko słońce błyśnie, gdy ustanie deszcz, wszyscy zaśpiewacie też.